Jak wyglądają zajęcia na Twoim kierunku?
Generalnie zajęcia odbywają się na takiej zasadzie, że najpierw przynosimy swoje projekty na dany temat, następnie w zależności od projektu wykonujemy go we własnym zakresie lub też w pracowni, w zależności od materiałów. Jeżeli są to rzeczy na przykład lutowane czy jakieś tam takie, to w pracowni generalnie.
Dużo jest pracy?
Zwłaszcza przed sesją. <laughs> Przed sesją jest naprawdę bardzo dużo pracy, żeby to wszystko wykończyć, tak jak projekt na to wskazuje, ale generalnie przynosi satysfakcję.
Więcej jest zajęć praktycznych czy teoretycznych?
Więcej jest zajęć praktycznych, dlatego że teoria teorią, a jednak trzeba <laughs> zrobić, prawda?
Dlaczego warto swe zawodowe i artystyczne kroki skierować właśnie tutaj na Akademię Sztuk Pięknych?
Myślę, że nasza uczelnia wyróżnia się spośród innych uczelni, nie tylko artystycznych, ale również tych, które oferują dziedziny projektowe, czyli na przykład Politechnik. Tempo zmian na naszej uczelni i, i zakres w ogóle rozwoju przez ostatnie lata był tak ogromny, że myślę, że jest to właśnie to, co nas wyróżnia od uczelni, które są już nieco skostniałe w swojej strukturze. Ponadto posiadamy młodą kadrę, młodą kadrę dydaktyczną, cały czas modernizujemy naszą uczelnię, co widać. Cały czas wyposażamy nasze pracownie, także baza tutaj edukacyjna jest coraz lepsza i myślę, że to jest to, na czym zależy teraz młodym ludziom.
A przygotowujecie jakąś specjalną ofertę, taką perełkę właśnie dla studentów przyszłych albo teraźniejszych, którzy już studiują?
Tak, oczywiście możemy się pochwalić nową pracownią mediów. To jest Centrum Rozwoju Nauki, w skrócie Cyceron.
Mhm.
Jest to pracownia technik komputerowych, pracownia multimedialna, która na tą chwilę jest najnowocześniejsza w Polsce.
No proszę.
Żadna inna uczelnia państwowa nie posiada tak doskonale wyposażonej pracowni. Pracownia ta służy zarówno naszym studentom, jak i pedagogom. W ciągu dwóch lat powstanie Centrum Promocji Mody, czyli budynek, w którym będzie wielofunkcyjna aula, w którym będzie profesjonalny wybieg dla modelek. Powstanie również Centrum Nauki i Sztuki, czyli budynek, gdzie będziemy digitalizować wszelkie zasoby kultury. Kolejną inwestycją to dzięki tutaj pomocy burmistrza Uniejowa będzie Dom Pracy Twórczej, który powstanie też specjalnie dla nas. I to też jest jakby nowość, dlatego że żadna inna akademia nie ma na własność dla siebie wybudowanego Domu Pracy Twórczej.
Gdzie pozyskać wszelkie informacje na temat studiowania u Was albo w ogóle na temat tego, co się dzieje na Akademii Sztuk Pięknych, bo wiem, chyba dzieje się dużo i wystawy e, też są tutaj, zresztą e, jesteśmy na tle jednej e, z nich. Gdzie pozyskać takie informacje dla chcących tu studiować i chcących pozyskać trochę informacji?
No oczywiście zapraszamy na naszą stronę internetową, która jest cały czas modernizowana i cały czas aktualna. Jeżeli dzieje się u nas cokolwiek, to zaraz oczywiście powiadamia o tym media, więc także na innych portalach poświęconych kulturze czy sztuce wiadomo, że coś się u nas dzieje. Ponadto mamy taki projekt pod nazwą Drzwi szeroko otwarte. Jest to projekt skierowany do młodzieży, która chciałaby przyjść tutaj do nas i zobaczyć tak naprawdę, jak wygląda studiowanie, jak wyglądają pracownie, co się tutaj dzieje. Nie prowadzimy jakby dni otwartych, które zazwyczaj w roku są raz albo dwa razy. U nas można przyjść, do nas można przyjść zawsze. Także zapraszamy grupy zorganizowane, czy też młodzież. Prosimy najpierw o kontakt, potem oprowadzimy po uczelni, pokażemy, co się dzieje, galerię, wszystko. Odpowiemy na każde pytanie.
Wspaniale. Adres strony W W W?
w w w kropka a s p kropka lodz kropka p l.
Wszystkich zainteresowanych studiami właśnie tutaj odsyłamy na strony internetowe, ale także do budynku Akademii Sztuk Pięknych. A w kolejnym programie odejdziemy na chwilę od dziedzin artystycznych, chociaż ponoć medycyna także jest sztuką. Przedstawimy pokrótce Uniwersytet Medyczny w Łodzi.